Szanowni Państwo, wielkimi krokami zbliża się majówka, czyli wolne od pracy pierwsze 3 dni maja. Zazwyczaj spędzamy ten czas w gronie rodziny lub znajomych. Niektórzy wyruszają na krótkie wycieczki, bowiem majówka zazwyczaj kojarzy się z dobrą pogodą. Jeśli jednak spadnie deszcz lub zagrzmi, warto przypomnieć sobie stare polskie powiedzenie: grzmot w maju nie szkodzi, sad dobrze obrodzi. Niestety, pandemia uniemożliwia nam tradycyjne świętowanie. W tej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak wyruszyć na wycieczkę w przeszłość. Chociażby po to, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób kiedyś spędzano weekend majowy. Zapraszam Państwa do obejrzenia fotografii z archiwum Anny i Stanisławy Grabskich, a prezentowane przez nas zdjęcia przedstawiają majowe pikniki i różnorakie zabawy. Majówki dwudziestolecia w takich domach, jak Dom Rodziny Grabskich, celebrowano przede wszystkim w ogrodzie. Ustawiano na tę okoliczność specjalne altanki, wystawiano stoły i krzesła, a dzieci miały za zadanie udekorować miejsce pikniku. Dawne majówki nie wiązały się z biesiadą. Serwowano przede wszystkim długie i ciekawe rozmowy. Dla dzieci najważniejsze były gry i zabawy. W domach z długimi tradycjami grywano w krokieta, a małe dzieci buszowały między drzewami i krzewami, udając Indian. Bardzo często, gdy w domu byli goście, dzieci wystawiały teatrzyk, a nawet dawały małe koncerty. Naturalnie 3 maja dom ogarniała aura szczególnej podniosłości, czemu często towarzyszyły rozmowy o polityce i historii. Niech prezentacja, którą za chwilę udostępnimy, będzie dla Państwa namiastką majowej wizyty w naszej izbie i źródłem inspiracji na przyszłość.